Moi drodzy, przed nami kolejne zadanie na wykaż. Wykaż, że dane dwie liczby są równe. Lecimy. I tutaj wybraliśmy podpunkt C. Lecimy z podpunktem C i zauważmy, że mamy dwie liczby. Ja e, tę liczbę zapiszę jako L, czyli liczba, która jest po lewej stronie, i P jako liczba, która jest po prawej stronie. Najpierw zajmijmy się liczbą L, czyli L równa się. Od czego tu zacznę? Moi drodzy, przede wszystkim od tego, że jak mamy w potędze minus, czyli o tutaj mamy minus, tu minus, tu minus, no to przede wszystkim minus nam mówi o tym, że my liczbę musimy odwrócić. I ja zacznę od odwrócenia tego, co w środku w tym nawiasie. Więc będziemy mieć tak. Na pewno ten duży nawias kwadratowy ja jeszcze przepiszę. Jeszcze przepiszemy sobie ten nawias, o może tutaj nawet zaznaczymy, zaznaczymy kolorkami, żebyście wiedzieli, o których nawiasach mówię. Teraz zaznaczę jeszcze w, w tym zielonym nawiasie. Odwracam sobie sześć do minus pierwszej, no to odwracam, czyli będzie jedna szósta plus, no znowu jedna szósta. Zamykam ten nawias, dalej napiszę jeszcze do minus pierwszej, bo tej minus jedynki jeszcze jakby nie uwzględniłem. Ja na razie zrobiłem to działanie, które jest w środeczku w tym nawiasie zielonym. I przepisuję sobie plus, chociaż to już możemy też odwrócić, czyli to będzie jedna szósta. Zamykam czerwony jakby nawias i daję do minus pierwszej. No i spróbujemy to uporządkować, czyli równa się. Najpierw jeszcze przepisuję nawias kwadratowy, bo jeszcze tego nawiasu nie ściągam, więc ja go jeszcze przepisuję. Teraz tak, nawias zielony. W tym nawiasie zielonym tu już mogę to dodać. Więc najpierw to dodaję. No to jedna szósta plus jedna szósta to dwie szóste. I na razie tak zapiszę. Na końcu się zajmę tam skracaniem do minus pierwszej plus jedna szósta. No i kontynuujemy sobie. Równa się. <clears throat> Czerwony nawias jeszcze sobie przepiszę, ale uwaga, już nie muszę dawać jako kwadratowy. Dlaczego? Bo już ściągam ten nawias. Co to znaczy ściągam? To znaczy, że tu będę wykonywać właśnie tę potęgę minus jeden. Już mówiliśmy, potęga minus jeden mówi nam, że liczbę odwracamy, czyli jak mamy dwie szóste, to jak odwrócę, to będę mieć sześć drugich plus jedną szóstą. No, sześć drugich to przecież możemy sobie skrócić, o, będziemy mieć trzy pierwsze, prawda?
Albo, moi drodzy, możemy też sprowadzić od razu do wspólnego mianownika. Więc jak kto woli w sumie. W sumie nawet to sprowadzenie do wspólnego mianownika byłoby chyba lepsze, bo przecież za chwilę będziemy tę liczbę odwracać. To sprowadźmy do wspólnego mianownika. Czyli to sobie przemnożymy razy trzy, to sobie przemnożymy razy trzy, bo tym wspólnym mianownikiem ewidentnie tutaj będzie szóstka. Czyli mamy nawias czerwony, jeszcze przepiszę. Popatrzcie, krok po kroku, żeby się nie pomylić, czyli mamy osiemnaście szóstych plus jedna szósta, a to się równa. No i moi drodzy, tutaj mamy dziewiętnaście szóstych do minus pierwszej. Do minus pierwszej. No i teraz znowu, teraz dopiero się pozbędziemy tej minus jedynki, czyli odwracam, wychodzi nam sześć dziewiętnastych. I to jest ta liczba po lewej stronie. Teraz zajmijmy się tą liczbą po prawej stronie, czyli prawa strona <clears throat> równa się i znowu, podobnie jak wcześniej, najpierw zaczynam od tego środka, czyli znowu tak jakby o, od tego, co tu mamy w środku, czyli to sobie odwrócę, to sobie odwrócę, a całą resztę jeszcze przepiszę. No, tę liczbę, która jest poza nawiasem, też mogę odwrócić, ale najważniejsze to jest to działanie w tym zielonym nawiasie. I tutaj znowu damy sobie ten nawias o, jako czerwony. Czyli <clears throat> najpierw to, co w nawiasie zielonym, czyli jeszcze ten nawias przepiszę, chociaż tu już zauważamy, że jedna trzecia do minus pierwszej. No to jak mamy jedną trzecią i ją odwracamy, to będą trzy pierwsze, czyli trzy plus, no też trzy. Zamykam nawias do minus pierwszej plus i tutaj tę liczbę teraz odwracam i no jak mamy jedną trzecią do minus pierwszej, to też będzie trzy. Daję klamerkę do minus pierwszej. <clears throat> Tak naprawdę już mogłem znieść tą klamerkę i nawias kwadratowy, bo już nie mam tych nawiasów zwykłych, ale to się nic nie dzieje, to nie jest jakiś wielki błąd. Możemy sobie też takie nawiasy pisać i to się równa. Teraz dopiero sobie e, zamienię to już na te nawiasy e, kwadratowy, o, ten czerwony, a zielony jeszcze przepiszę, no bo mamy sześć do minus pierwszej. O, no mo- mogę dać to w nawias, jakby nie muszę, ale mogę, e, żebyście widzieli, skąd się to wzięło, że to jest, to jest ta jakby ta zielona część tutaj, prawda? <clears throat> Dobra, co dalej? E, teraz odwracam to zielone, więc nawias kwadratowy już mogę zapisać jako zwykły i teraz odwracam szóstkę. No szóstka to jest inaczej sześć pierwszych. Jak ją odwrócę, to będzie jedna szósta, no i dodaję jeszcze trzy.
No i teraz mamy trzy i jedna szósta w nawiasie, ale dalej to jest do minus pierwszej. Zamieniam trzy i jedną szóstą na ułamek niewłaściwy, czyli mamy sześć razy trzy, osiemnaście plus jeden, to mamy dziewiętnaście szóstych i jeszcze daję w nawias do minus pierwszej. No i to się równa, odwracamy i wychodzi nam sześć dziewiętnastych. Zauważmy, że lewa równa się prawej, co należało wykazać. Jeżeli podoba Ci się ten sposób rozwiązywania, to daj łapkę w górę i koniecznie subskrybuj kanał, aby oglądać więcej takich rozwiązań. Do zobaczenia!